Ogólnie to mamy szacunek, nie? Przecież nie ma tak, że my jesteśmy tam tępieni, czy jak, jakoś tak, nie wiem, nie?
A za co macie szacunek? Jak myślisz?
Za co? Za klasę, za ubiór i za... Z, za byciem kimś, prawda?
No.
Mamy swoje sposoby zarabiania i po prostu nie potrzebujemy od innych, prawda?
Mhm.
Ale że są dofinansowania i są pewne przywileje, no to dzięki Bogu, nie?
No.
Wiceprezesa mamy, skarbnika, księgarza, nie? Wszystko jest. My nie jesteśmy tak, o wiesz, dwudziesty pierwszy wiek, nie? To nikt teraz nie jest taki głupi, no to znaczy głupi, no nie głupi, prawda? Tylko że no, komu by się teraz chciałoby wsiąść w tabor, nie? I taborem na przykład do Anglii, prawda? Zasady i kultura jest utrzymywana cały czas, prawda? Ale nie, tylko, że wiesz, nikt teraz nie siedzi w lesie, tam ogniska nie pali, to nie? Bo na takie coś to też chodzą, chodzą ludzie, nie?
Mhm, mhm.
Normalnie są, nie? Ale to kiedy się chce, nie?
Jakie ty uważasz, że są problemy z najbliższym sąsiedztwem, z Polakami?
Hmm. Że jak wchodzę do nich, to, to, to kurde, no trudno mi wyjść. <laughs> No to są takie problemy. U nas w ogóle się tu żyje w porządku, wiesz co? My, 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 my...
Ale to znaczy trudno wyjść, że jest tak fajnie?
Tak, no pewnie, że tak.
Aha.
U mnie w sąsiedztwie, tu nie, to my się wszyscy tu raczej trzymamy jak rodzina, nie?
<laughs> No.
W bloku na przykład, wiesz, pożyczamy sobie, oddajemy, imprezujemy i takie te, nie? No to u nas bardzo fajnie, nie? Z domu wychodzisz, nie masz pieniędzy, prawda? No, no to schodzisz gdzieś na dół do kolegów, nie? Czy tam na piwo, czy co, na browar, nie?
No.
No to każdy ci postawi, pożyczy ci, jeżeli będziesz chciał pożyczyć sobie, nie? Tak o, nie? Dlatego, że my się wszyscy trzymamy jak jedna rodzina, nie? Pamiętasz, jak ci moja mama powiedziała na podwórku, że jakbyś przyjął zasady romskie, nie? To byś był wszędzie przyjęty jak u siebie w domu, nie? To jest dlatego, że my jeden drugiego szanujemy i sobie pomagamy. Jeżeli ty nie masz dzisiaj, ja mam, to tobie dam, nie? A jeżeli ty będziesz miał jutro, a ja nie będę miał, to ty mi dasz też, nie? No. A z tobą dlatego oni tak robili, bo chcieli cię sprawdzić, zobacz jaki, kim ty jesteś, bo ty zgrywasz pozory na przykład miłego, dobrego, a tu się kryje zaraz lis, nie? Wiesz, o co chodzi? No jesteś moim przyjacielem, nie? No i tam y, córka ci się tam y, no, żeni, prawda, i potrzebujesz pieniędzy, nie? No to na przykład pożyczam ci ja pieniądze, prawda? I ja jeszcze dokładam swoje pieniądze, nie? Żeby było no większe te wesele jakieś, nie?
Tak, tak.
Wspólnie na przykład zakupy, nie? Bierzemy tam na przykład No nie wiem, ty- tysiąc albo dwa tysiące tam butelek wódki, nie? Słuchaj, u nas czasami wesele trwa i miesiąc.
Wstaję rano i jadę z mamą, z całą rodziną.
Gdzie?
Na przykład no, do Lubania. No i, no i spotykam się w mieszkaniu pełno Romów. Ona staje tak przede mną, ja przed nią staję. I jej, jej ojciec mówi jej, czy mnie, czy mnie chce, czy mnie kocha. A ja później mówię jej tak to samo, czy mnie kocha. No i wtedy jak mówi, że mnie kocha, ja mówię to jej to samo.
Kobieta. Tak?
Wtedy biją brawo, idą do sklepu, yy, kupują wódkę, jedzenie. No taka uroc- uroczystość jest.
No, no.
A później zakładają rozmowy, że jest ślub, jest ślub, bawią się. A później jest taka kultura, że na przykład ktoś to mu mówi tak yy, nieładnie, to później jest yy, taka zabitka około cyganów.
To jest bardzo właśnie takie u nas ścisłe, bo y, w dzień u nas tak nie wypada za bardzo, tak choćby nawet mąż z żoną, nie, żeby się całowali, czy tam się obejmowali, czy tam się łapali.
Mhm.
Tak. Może takie młode małżeństwo, nie, które idzie przykładowo, czy tam obejmie się, tam za rękę się złapią, to nie jest problem, nie? To jest tak, mieszkamy tutaj, jedna jest polska rodzina, druga, trzecia, czwarta i oprócz tego jesteśmy my i dwie romskie.
Czwarta.
Także,
I sie-
Zaczął pan
że tu jest chyba
siedem
zaczęła uważać.
sześć rodzin.
rodzin? Tak?
To są moje trzy dziewczyny. A chłopaków nie ma. Chłopaków mi zabrał były mąż. Nie ułożyło się tak, jak powinno się ułożyć, no i małżeństwo się rozleciało.
No masz. Tak?
Dlaczego ciekawe, że trzy dziewczyny?
No po trzech chłopakach, trzech, trzy dziewczyny.
Tak. trzynaście lat, osiem lat, siedem lat, yy, sześć lat, cztery lata i dwa lata. No plany to mam bardzo duże, wiesz, ale czy mi wyjdą, to też nic nie jestem pewna. Na razie dążę do tego, żeby mi wyszły. No teraz niedawno skończy, skończyłam pracę, pracowałam przez kilka miesięcy. Teraz no nie ma na razie pracy. Trzeba siedzieć, dzieci, z dziećmi się na razie zajmować. Mąż jest na rencie. Mój mąż dostaje rentę, ja trochę wróżę, idę do pracy, takie czasami dorywczej, na umowę zlecenia, no i jakoś się koniec końcem wiąże. Trochę państwo dopomaga, trochę M O P S, trochę, przeważnie to M O P S dopomaga, nie?
Mhm.
Pomagają, bo tam zasiłki dają, czy na przykład obiady w stołówce, czy coś, no to wiesz, trochę pomaga.
Kalecka renta.
Nie można powiedzieć, że nie mamy nic, nic z tego, nie, czy coś.
Caritas pomaga.
Bo jako tako mamy.
To jest mój brat.
On jest, on, on jest tak jak
Kręcony, gdzie ty jesteś? Proszę pa, panie Oreus, proszę to, proszę to nakamerować. To jest, to jest Julek, mój brat. Ja go najbardziej na świecie kocham. Kocham go najbardziej. Kamera, gdzie jest kamera?
Kamera!
Nie mów nic, ja proszę, błagam cię. Tylko nie mów nic, ja ci wybaczę.
Na przykładowo jakby zrobiła większą karierę na przykładowo, jakby gdzieś, gdzieś wyjechała gdzieś z zespołem, na przykład gdzieś do Warszawy czy gdzieś, to on tak nie jest przeciwko, że ona wyjeżdża, nie?
No ja wiem, wyjechać to bym chciała na pewno gdzieś stąd.
No ja już tam trochę, trochę świata zwiedziłem. Byłem w Londynie, w Niemczech byłem.
No.
Jakby była taka szansa, to bym się na pewno zajął handlem końmi i rodziną przede wszystkim, nie?
Ale handel koń... Tak? I to wystarczyłoby ci? Handel końmi?
No jakby dobry, dobry interes by się kręcił, no to tak.
No. Idziemy na górę.
Tutaj spokojnie, tutaj ci nic nie zginie, nikt ci krzywdy nie zrobi.
Nie?
Spokojnie.
My jesteśmy w społeczeństwie takim, że my nie możemy swoich zasad ujawnić wszystkim, nie?
No jasne.
Nie możemy złamać zasady.
Są pewne granice, nie? Na przykład my nie możemy być policjantem, nie?
Jak ktoś będzie policjantem, to zgardzony będzie.
Nie możemy damskiej bielizny, nie możemy...
Sprzedawać damskiej bielizny?
No nie, że sprzedawać.
Dotykać.
No, dotykać, sprzedawać, bo to...
Dotykać.
Przez to też można być zgardzonym, nie? Po prostu nie można brać tego do ręki. Spódnicy, majtek, stanika, no takie wiesz, głupoty, no. Przy kiblu nie możemy robić, nie? Jak coś się bije między nami, między, swo-, między, między nami, nie? To nie można pierścionkiem uderzyć, bo też się przez to jest zgardzonym.
Ja mam mamę Polkę. Tata był Romem. A u mojego męża odwrotnie. Tata Polakiem, a mama Romką.
Mhm.
Nie, nie czuję się Polką, bo całe życie będę Romką. Mama przystała na tradycje romskie. No, a tata co niekiedy też, nie? Na tradycje polskie, no nie? No, romskowe.
Polskowe!
<laughs> No zasady takie, jakie, no jakie, no, że to, że chodzimy w długich spódnicach, to, że przy jednym stole nie możemy siedzieć z mężczyznami, tak?
No. Tak?
Chłopy jak się same chłopy jak się, to kobieta nie może dojść do, do chłopów.
No.
Zdradzać y, chłopa drugiego.
Przede wszystkim. A tego trzeciego już wolno.
No.
Wie pan co, te tabory to były dawne czasy.
Przesadzam.
Dzisiaj ludzie mają samochody, dzisiaj mają mieszkania, łazienki, a nie tabory.
No tak. No tak, ale... No przecież...
Teraz Romowie podejmują pracę, co niektórzy, przede wszystkim, co nie?
Tak, tak, tak. No.
Teraz dzieci chodzą do szkoły, starają się, żeby...
Tak. No.
No nie, to do przodu, do przodu jest.
No.
Też staramy się żyć tak bardziej cywilizacyjnie, co nie? Żeby, no żeby się nie cofać, no nie?
Tak, no ale ma...
Mamy to stowarzyszenie, mamy pomoc jakąkolwiek z tego stowarzyszenia, bo czy jakieś dary, czy cokolwiek, no to jest od tego, no nie? Bo tak samo Kowary otrzymują pieniążki na nas. Może ktoś z Romów tego nie wie, ale jak ja byłam asystentem, to ja sprawdzałam wszystkie faktury na przykład u pani kierownik. A ja wiem o tym dokładnie, że urząd ma z tego kasę, Kowary mają z tego kasę, tak samo jak i
No wiesz, no...
E,
my, co nie?
No ten...
dziękuję.
Żebyśmy my mogli korzystać z moku, no to
No.
Tak, bo te, ten projekt...
wiadomo, że mok też musi mieć coś z tego, co nie? Tak, artystyczny właśnie to był projekt i żeśmy wtedy pisali na, na ciuchy chyba.
Czy, mhm.
Dla zespołu.
Tak? I co, przeszedł? Mhm.
Nie dostaliśmy na ciuchy, akurat to nam nie przeszło, ale przeszły nam kolonie, przeszły nam wyprawki szkolne, przeszło nam dofinansowanie dla dzieci na przykład na okulary.
Aha. Aha. Mhm.
Także dosyć, dosyć tego było. A remonty mieszkaniowe, co nie? No to mieszkamy skromnie, dlatego że mamy takie mieszkania, a nie inne, co nie?
No.
Chcielibyśmy troszkę większe te mieszkania, ale no nie ma takiej możliwości, nie mamy pieniędzy na to. Tutaj kobieta, ona naprawdę ma dziecko chore na wózku inwalidzkim, kurde mieszka na drugim piętrze, dzieciaka bierze z siedemnastoletniego na plecy, znosi go i do góry go daje i, i, i zero pomocy ona ma.
A jak? No.
Gdzie dziecko w ogóle na nogi nie staje? Znaczy dziecko, no już chłopak, co nie? I teraz gdzie tutaj jest ta integracja? Gdzie tu jest to? Ja to bym takie coś zaraz poruszyła, no taka jestem, no. Gdzie, gdzie jest nasz urząd?
Ale...
Gdzie jest, tak jak tutaj zapytał pan, yy, czy mamy jakieś cele, czy coś takiego. Byłby cel, fakt faktem. Sama taka Ulka ma takie dziecko chore, co nie? Może jakaś pomoc, może jakąś zamianę mieszkania. No jak ja bym była prezesem, ja bym to wszystko zmieniła, mówię szczerze, od razu. Od razu wszystko.
Ale, ale jako kobieta nie możesz.
Mogę, bo ja byłam asystentem romskim. Zmieniałam to wszystko, ale ze względów rodzinnych musiałam wyjechać i musiałam zostawić.
Mhm. I tu macie, właściwie jeden pokój macie. Jeden pokoik, no.
Jeden pokój.
Ile, ile, ile was jest razem?
Pięcioro.
Pięcioro.
Ja jedyna w tym budynku mam jeden pokój, bo tak yy, córka Ulki obok mieszkanie, no to ma dwa pokoje już, no nie.
No.
To jest tylko taka kawalerka, no nie. No a że no musiałam to wziąć, bo ileż można było płacić za stację, nie? No to wzięliśmy to, nie?
Bo my, to, że nazwa jest Cygan, czy tam Rom, to nie znaczy, że my jesteśmy byle kim, nie? To jest właśnie wyższość, nie? My się czujemy nie, że poniżeni, tylko wyżsi, nie? Bo my jesteśmy wyżsi, bo jesteśmy jedyni, prawda?
Że... No.
Jedyni z pochodzenia romskiego, nie? I nas jest mniej niż ogólnie innych ludzi w, w każdym zamieszkanym kraju, prawda? Zawsze tam, gdzie, gdzieś, gdzie jest Rom, nie? To jest go mniej, nie? I dlatego jesteśmy wyjątkowi. Tak samo jak są brylanty, prawda? Są porozrzuceni po całym świecie, ale tylko w kilku miejscach ich można znaleźć, nie?
Mhm.
Tak samo jest z nami, nie? Jesteśmy tymi wyjątkowymi, jedynymi, nie?
Zadziała mangeke Saloniki, prešimpereu zorawesteu. Rom, rom, esagrența paruveu, ai siria menge prospeto te givas. Zadziała mangeke Saloniki, prešimpereu zorawesteu. Rom, rom, esagrența paruveu, ai siria menge prospeto te givas.